Witam, witam, jestem Mike, a to jest już 93 odcinek serii SingleCraft na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie farmę trójzębów. Oczywiście farma będzie produkowała mi też inne itemki, jednak głównym założeniem podczas jej budowy są oczywiście trójzęby. Żeby po prostu mieć jakiś zapas tych trójzębów, żeby po prostu móc je zdobywać, tą farmę sobie dzisiaj zbudujemy. Bardziej z ciekawości, bo chcę zobaczyć, czy ją się opłaca budować, czy też nie, jakiej ilości expa produkuje, no i jakiej ilości przede wszystkim trójzębów. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. No jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, zostawcie tutaj dużo łapek w górę, a będę wiedział, że chcecie tę serię, lubicie tę serię, no i takie odcinki jak ten wam się podobają. A teraz, bez zbędnego gadania, zapraszam was wszystkich do oglądania. Nasza brzydka farma Go Lantern dalej działa, czy tam Lantern, nawet nie wiem, jak się to powinno mówić, ale oczywiście chodzi o te tutaj nowe pnącze. Jak to sobie zniszczę, to naturalnie nic nie wyrośnie, dlatego że tutaj jest mechanizm. Dlatego, że zauważyłem jeden błąd. Mączka kostna działa tutaj wtedy, kiedy nawet, że tak powiem, to jest w każdą stronę wyrośnięte, więc to nie działa tak, że jak to wyrośnie, wtedy mączka kostna się dalej nie zużywa, bo ona cały czas jakby się no marnuje na tych lianach nowych, dlatego no nie jest to zbyt opłacalne, ale póki co no taką farmę mam tutaj, mam dość spory zapas tej mączki kostnej, mam w ogóle grinder, więc nie powinno by tego oczywiście zabraknąć. Tu mam rzeczy na dzisiejszy odcinek, ale jeszcze zanim to chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Tutaj mam takiego Ender Chesta, w ogóle nie, nożycze są zużyte. Ogólnie nie wiem, czy opłaca się nakładać na nie Efficiency 5, ale już dobra, to zostawmy, bo to było w jednym z poprzednich odcinków. Tutaj mam całe te Glow Lantern, które mi naprodukowała ta farma. Oczywiście jak nie wierzycie, mogę wam też pokazać statystyki, żeby później nie było, tylko pytanie. To będzie to, to nie crafted, to może to. Chyba też nie to. To jest chyba skraftowane, to raczej nie. To raczej nie. Dropet, może zniszczone? Może to będzie to? Zobaczmy. Bo troszeczkę, o, 787 sztuk tego wydobyłem, także spoko. Oczywiście przekładałem to parę razy, dlatego tam była liczba aż 1400 razy, bo wiecie, jak to sobie wezmę do ekwipunku, to jest jakbym to wziął, czy tam wrzucił, nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale no działa. W każdym razie no mam tyle tych Glow Line Chain i z pewnością mi się one kiedyś tam przydadzą. Odłóżmy je sobie tutaj. Oczywiście drugi shulker box oczywiście na pochodnie. I ten teleskop, który niektórym przypomina butelkę z piwem, no takie skojarzenia ludzie mają w sumie. Jakby się nad tym głębiej zastanowić, no to faktycznie może to i tak wyglądać. W każdym razie, jeśli jeszcze chodzi o Glow Line Chain, no to chciałbym mieć tego farmę w pełni zautomatyzowaną, będę do tego dążył. Jest ciekawe kilka propozycji, więc będę sobie w wolnym czasie testował, ale póki co zajmijmy się tematem przewodnim dzisiejszego odcinka, czyli zbudowaniem sobie farmy trójzębów. Wiem, jak to wygląda, jest tych itemków tutaj masa, jest to bardzo skomplikowana wbrew pozorom farma.
Ale myślę, że nam się uda, że tak powiem, żeby ją tutaj zbudować. No bo ona oczywiście powstanie tutaj, że w tym tutaj miejscu. O tutaj już sobie zrobiłem kiedyś teren, już w sumie kilka tygodni temu, może nawet miesiąc temu. No naprawdę dawno już sobie robiłem ten teren, no i wreszcie, że tak powiem, będę mógł sobie zrobić tę farmę, pod którą robiłem sobie ten teren. Wiem, że się powtarzam i już chyba trzeci albo czwarty raz mówię teren. I tutaj mam w ogóle potki na Night Vision, które mi się z pewnością przydadzą, także weźmiemy sobie kilka sztuk. No i za chwilę będę troszeczkę budował z wami, troszeczkę, że tak powiem, z poradnikiem, no i zobaczymy, jak to tu wszystko wyjdzie. W każdym razie główną rzeczą tutaj jest budowanie oczywiście portali, więc będę sobie musiał iść oczywiście do Netheru i je sobie tutaj sparować. Jak widzicie, jakiś tutaj już się zrespił topielec, ale w każdym razie zacznijmy sobie tutaj już budować. Te efekty w ogóle delfina czasem przeszkadzają niż, że tak powiem, pomagają, więc w każdą stronę oczywiście po dwie kratki, dwie kratki, dwie kratki i tutaj też po dwie kratki. To oczywiście taki kwadrat musi być 5 na 5. Nie wiem, czy możecie ten odcinek traktować jako taki bardziej poradnikowy, ale no może tak to wszystko wytłumaczę, że będziecie mogli tak to potraktować, ale no nic nie obiecuję, no bo nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. No dobra, także ja sobie za chwilkę teraz w sumie sobie odpalę poradnik, łyknę sobie potkę, żebyście cokolwiek widzieli. Chociaż nie jest aż tak źle, ale teraz jest zdecydowanie lepiej. Odpalę sobie poradnik, zobaczę, jak gościu to tam wybudował. No i za chwilkę naturalnie się usłyszymy. Dobra, tak sobie buduję tutaj tę farmę i tak wam powiem, kilka rzeczy muszę wam jeszcze tutaj powiedzieć, wyjaśnić w ogóle. Jeśli chodzi o oczywiście obsydian, oczywiście za dużo razy mówię oczywiście, strasznie dużo, za dużo tego oczywiście jest tutaj w mojej mowie. W każdym razie ten obsydian oczywiście wydobyłem sobie z endu, z tych, za wysoko kapkę, z endu, z tych, wiecie, wielkich obsydianowych słupów. Wystarczy, że tak powiem, stanąłem sobie na jakimś wyższym słupie, tak zrobiłem, zacząłem kopać, wyłączyłem sobie myszkę, no i samo się kopało. Taka magia, taka magia. W każdym razie jeszcze jest jedna sprawa, bo ostatnio niektórym osobom, czekajcie chwilkę, odpalę sobie tutaj poradnik, żeby móc dalej budować. Niektórym osobom przeszkadza to, że ja się w ogóle wzoruję na Jimmym, inspiruję się nim, no bo niektórzy myślą, że jak jedna osoba w Polsce nagrywa przeglądy snapshotów, nagrywa serię na snapshotach, to inna już nie może. Oczywiście tak nie jest. Co ty tu, gościu, robisz? Czekaj, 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 czekajcie chwilkę, bo muszę się skupić. Okej, coś ten deseń, dobra, spoko, rozumiem. Coś ten deseń, cholerka, przydałoby się w ogóle potki na oddychanie pod wodą, ale w każdym razie już wracam do wątku. A mianowicie niektórym osobom przeszkadza to, że ja nagrywam serię na snapshotach, survival i w ogóle, że na przykład buduję farmy, na przykład farmę ametystu. Ostatnio jakieś dziecko ewidentnie się przyczepiło, nie można tego inaczej nazwać, przyczepiło się o to, że Po prostu zbudowałem farmę ametystu, taką samą jak TGMI i łeb, bo ja nie mogę tego budować, bo TGMI to zbudował. Nikt inny nie może budować takiej farmy ametystu od... Oczywiście ja dałem link do tego filmiku i w ogóle, ale dla mnie takie gadanie jest naprawdę już po prostu, mam tego wyżej uszu, naprawdę. Niektórzy, zdaję sobie sprawę, że są wyjątki, są po prostu dzieci, które tego nie rozumieją, ale no niektórzy naprawdę po prostu przechodzą w własnych siebie. I można powiedzieć, że ja tę serię odgapiłem od serii TGMiego. Inspiracja, wzorowanie, to są te słowa ludziska, których oni ewidentnie nie znają. No i wybaczcie za to, że tak się sprułem, ale naprawdę po prostu to, co niektórzy robią, to przechodzi, że tak powiem, już wszelkie możliwe granice. Dobra, niektórzy po prostu w ogóle mają takie głupie myślenie, nie wiem, czy o tym już wspomniałem przed chwilą, że jak ktoś nagra przegląd snapshota w Polsce, to inna osoba nie może. Jak ktoś nagra przegląd, znaczy przegląd, jak ktoś nagra na przykład nagrywa serię na snapshotach, to inna osoba już w Polsce tego nie może robić, bo jest to jakieś tam prawa autorskie są. Już to poruszałem wiele razy na odcinku, ale no pewnie jeszcze będę to poruszał, bo ja sobie i tak zdawałem tego sprawę, że nagrywając, że tak powiem, od początku, odkąd zacząłem kanał, takie komentarze pojawiają się, pojawiać się będą i inaczej, pojawiały się, pojawiają się i pojawiały się i będą się pojawiać, no. No niestety, tacy są ludzie dziwni, niektórzy, więc po prostu no trzeba to zignorować, zbanować. Przepraszam, że się tak uniosłem, ale no dla mnie jest to po prostu no nienormalne, no nienormalne. Już raz Jimiemu tam bodajże ktoś tam, jakiś kanał bodajże zagraniczny, to mi akurat moderator napisał, sam o tym ewidentnie przyznam się nie wiedziałem, że jakiś youtuber zagraniczny nagrywał sobie właśnie też takim Jimmy content, taki miał jak ja, no i ludzie mu się tam czepiali, że odgapia, że ściąga, że kopiuje, no ale, że tak powiem, TGMI się wkurzał wtedy na swoich widzów. Oczywiście trzeba też rozróżnić widza TGMiego od przypadkowego gościa. Tak, trzeba rozróżnić, bo czasem są dzieci zapatrzone ślepo w kogoś, a czasem są to faktycznie widzowie i oni, że tak powiem, wiedzą, o co chodzi, nie piszą tak jak na przykład takie pierwsze lepsze dziecko by napisało, czyli że odgapiam, że kopiuję i w ogóle, więc no, zawsze to się będzie pojawiać, takie komentarze, ja mam to na uwadze. Jednak no, ostatnio, że tak powiem, naprawdę ktoś napisał taki komentarz i to było dziecko, naprawdę to było dziecko. Napisało taki komentarz, więc chyba się, że tak powiem, chciałem się do tego koniecznie odnieść, żeby się tak jakby troszeczkę no, powiedzieć wam o tej całej sytuacji. Powiedzieć wam o tym całej sytuacji, jednak jak komuś to przeszkadza, no to przepraszam, przepraszam, z góry przepraszam. Idę dalej tutaj do budowy tej farmy, także widzimy się za chwilkę, może nawet farma już będzie skończona.
Nie wiem, czy będę jeszcze w tym odcinku do tego pomieszczenia, które tutaj zrobiłem, wchodził. Tylko wam zaprezentuję, jak to wszystko w ogóle wygląda. Tutaj oczywiście są trapdory i pewnie, mi się wydaje, tutaj w ogóle jest ruina, więc może będzie więcej topielców. W każdym razie przez te trapdory, które są tutaj, będą topielce widzieć jajka, które musimy umieścić oczywiście bodajże tutaj chyba w takiej kombinacji, zaraz zobaczymy. Aha, coś takiego i coś takiego. No dobra. Także tak wygląda, że tak powiem, cały mechanizm sprowadzający. Teraz oczywiście ja się tutaj troszeczkę zajmę tą farmą. Myślę, że za chwilkę, jak będziemy, nie wiem, sobie odpalać, czy tam prowadzić portal w Netherze, coś ten deseń, to wtedy się usłyszymy. No cóż, wychodzi na to, że nasza farma jest, jeśli chodzi o normalny wymiar, czyli tutaj pod wodą, jest ona już skończona. Prawie dobiega końca jej, że tak powiem, tworzenie, bo zostało mi tylko umieścić tutaj soul sand i odpalić oczywiście portal, ale żeby odpalić portal, no to muszę iść z Netheru, podzielić sobie te kordy przez 8 i oczywiście, że tak powiem, sparować go z tym z Netherem, żeby te topielce leciały wszystkie w jedno konkretne miejsce, żeby po prostu ten portal stąd nie sparował mi się z tym tamtym na spawnie, bo wtedy no mogłoby być nieciekawie, dlatego dajcie mi chwilkę, ja sobie ten portal sparuję. Oczywiście nie wiem, czy wam mówiłem, najwyżej się powtórzę. W każdym razie ten tutaj, o jesteś, jak to się nazywa? O nie, teraz to nie wyjdę. Teraz stąd ewidentnie nie wyjdę. Co ja zrobiłem? Co ja najlepszego zrobiłem? O nie, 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 zniszczyłem. Jesus. Okej, dobra. Skoczyłem sobie po to jajko do bazy tymczasowej, gdyż tam ich miałem kilka. W razie czego wziąłem sobie jeszcze jedną zapasową, chociaż myślę, że nie będzie mi potrzebne. No to teraz co? Lecę sobie do Netheru, sparować portal. No i trzymajcie kciuki, żeby wszystko działało tak, jak chcę, żeby działało, czyli oczywiście poprawnie, żeby ta farma produkowała naprawdę tutaj przyzwoite ilości tego, no tych trójzębów i w sumie tylko trójzębów, bo inne rzeczy właściwie mi są niepotrzebne. Jeśli chodzi o złoto, zrobię farmę złota. Jeśli chodzi o te muszle Natuliusa, czy tam czegokolwiek to jest, no to to mi też raczej średnio potrzebne. Więc cóż, praktycznie tylko trójzęby mi są potrzebne. Także dajcie mi chwilkę, sparuję sobie portal i za chwilkę się oczywiście słyszymy. No dobrze, farma trójzębów jest skończona. Portale są sparowane, wszystko działa jak powinno. Jest ona ogólnie bardzo, bardzo prosta, jeśli chodzi o jej wygląd. Bardzo taka nawet bym powiedział, no zbyt ładna, bo w sumie na wierzchu są tu mechanizmy. Działa. Działa i to jest oczywiście najważniejsze. Ciekawostka, nagrywam, że tak powiem, to zakończenie tego odcinka dla was drugi raz, dlatego że nagrałem, że tak powiem, to zakończenie odcinka wczoraj, bo to w ogóle kiedy widzicie, to ja to nagrywam jakby na drugi dzień. Nagrałem zakończenie tego odcinka wczoraj i tak stwierdziłem, kurde, a wczyłem sobie w tej farmie kilka godzin i co godzinę schodziłem, czy tam co półtorej godziny, zabijałem te topielce i rezultaty są naprawdę fenomenalne. Ogólnie platformę do AFK też troszeczkę podniosłem, nie wiem, czy wam w ogóle pokazywałem, jak jak ona jest nisko, ale no była troszeczkę za nisko, dlatego farmę sobie, znaczy farmę, <laughs> samo pomieszczenie do AFK sobie troszeczkę podniosłem. No i teraz jest, ląduj tutaj, co za człowiek. I teraz jest troszeczkę, troszeczkę oczywiście wyżej. No i dzięki czemu farma, że tak powiem, działa też wydajniej, bo wczytywane są tylko te moby, które się respią, że tak powiem, tutaj, o tutaj, tutaj, tu, które się respią. No i oczywiście wyżej, więc te squidy oczywiście też blokują spawn topielców i tak dalej, ale no to się jakoś chyba nie da uniknąć, dlatego trzeba wybrać po prostu, jak to się mówi, mniejsze zło. Chociaż mógłbym sobie w sumie osuszyć taki wielki kwadrat, ale czy to mi jest potrzebne? Nie, farma ogólnie działa, jest bardzo, bardzo wydajna, więc już sobie przejdźmy sobie w sumie na spawna i wam pokażę rezultaty kilku dosłownie godzin, nie wiem, 4-5 godzin, a wczyłem dosłownie. No jak już wspomniałem, co godzinę sobie schodziłem, zabijałem te topielce, no i zębów tam nawet mam kilka, dlatego do tego oczywiście przejdziemy. Ogólnie na razie chyba mobów tutaj za bardzo nie ma, bo przed chwilą je sobie wszystkie tutaj pozabijałem. No, na razie żadnych mobów nie ma. Ale ogólnie przejście tutaj jest do tej farmy. Portal, no niestety nie dało się go zbudować wyżej, więc musimy sobie zejść tak troszeczkę tutaj, tutaj. No i tutaj są rezultaty dosłownie 4-5 godzin, co godzinę sobie schodziłem, zabijałem to. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć trójzębów. Mamy tutaj, nie wiem skąd to mi się tutaj wzięło, ale to mniejsza. Mamy tutaj też oczywiście dużo Rotten Fleszy, troszeczkę tych muszli Naturiusa, no i oczywiście sztabki złota też, 19 sztuk. Także rezultaty, jeśli chodzi o naprawdę kilku godzin awczenie, są całkiem, całkiem niezłe. No i przede wszystkim mam nieskończone źródło już trójzębów w grze, dlatego bardzo, bardzo fajnie. Oczywiście wszystko nie da się tu wyliczyć jakoś, tak powiem, że otrzymuję na przykład 2 trójzęby na godzinę, bo to zależy ogólnie od farta. Od farta. Oczywiście na mieczu mam looting 3, więc ten fart jest jakby potrójny. Także że no, wygląda tak jak wygląda, taki mam w ogóle mieczyk, on jest najlepszy, jakby ktoś nie wiedział. Dlatego no, zależy to głównie od farta, od tego, co ile, że tak powiem, przypuśćmy 10 topielców z trójzębami i wypadnie mi tylko jeden, dlatego no mówię, zależy to od farta, może wypaść z 5, może wypaść z 10, tylko i wyłącznie jeśli chodzi o wydajność tej farmy, no to liczy się tutaj fart. Oczywiście wiadomo, jest więcej topielców, większa szansa na to, że jest więcej topielców z trójzębami. Mniej topielców, szansa na to, że jest mniej topielców z trójzębami. Także myślę, że zrozumiecie, o co mi tutaj chodziło. No a ja się w sumie z wami już żegnam, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Myślę, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, no to trudno. Byłem Mike, dziękuję wam za oglądanie. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Troszeczkę spontaniczny, parę rzeczy, że tak powiem, wam wyjaśniłem, powiedziałem. Ogólnie zbudowaliśmy sobie farmę trójzębów, która działa i oczywiście link do oryginalnego poradnika po raz któryś już tam z rzędu, przypominam, zostawiam w opisie. A teraz dziękuję wam po raz bodajże czwarty czy piąty za oglądanie. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!